Z kim masz największą kosę? Cześć, witam Was bardzo serdecznie na Pyrkonie 2023. Ja przychodzę tutaj dla Was jak co roku, żeby rzucać sucharami jak z rękawa i tworzyć niezręczne sytuacje. Let's go! Nie chcę za bardzo przeszkadzać, ale czy moglibyście się nie ruszać przez pół godziny, bo chciałbym zagrać? Cześć!
Hej.
Widzieliście może gdzieś w okolicy jakichś przebranych ludzi, z którymi można byłoby zrobić wywiady?
Nie. Kurde, nie bardzo.
Cześć, jak masz na imię i za kogo się przebrałaś?
Jestem Paulina Biesek, przebrałam się za Leszego z gry Cult of the Lamb.
Jigoku Shisha. Spider-Man!
Jestem Gosia, przebrałam się za postać Clouda Strife z gry Final Fantasy VII.
Martyna i przebrałam się za grzybkę.
Jestem Solari, jestem przebrana jako Lux League of Legends.
Żywi ludzie jedzą martwe grzyby, a żywe grzyby jedzą martwych ludzi. Gdzie ty w tym wszystkim się odnajdujesz?
Nie wiem.
Ja jestem Zuza, jestem Margarita Laux-Antille z Wiedźmina trzeciego.
Ja mam na imię Julia, moja postać to Ladna z serii Critical Role.
Natalia, przebrałam się za Lucy z Cyberpunka, z Edge Runners, tego anime, co teraz jest nowe na Netflixie.
Nauczony doświadczeniami z gry Cyberpunk, pewnie te anime obejrzę dopiero za rok, jak już będzie spatchowane.
<laughs> A nie, no to chyba jest już spatchowane.
Petowa królowa.
Tytoniowa tytanka.
Wróżka szluguszka.
Dziękuję bardzo za wywiad. Czy wypiłaś dużo Red Bulla i dlatego urosły ci skrzydła?
Nie piję w ogóle Red Bulla, bo mi nie smakuje.
W ogóle. To bardzo dobrze, bo nas sponsoruje teraz Tiger. Chociaż jakbyś wypiła Tigera, to mogłyby ci wąsy wyrosnąć, więc to nie wiem, czy byłoby dobre.
Nie <laughs> Zdecydowanie.
To już lepiej Red Bulla, tak? Czym się zajmujesz z zawodu, tak na co dzień poza cosplayem?
A, no jestem komentatorką i sportowa, tak.
Okej, czyli nie jesteś iluzjonistką, na co dzień nie czarujesz gdzieś na scenie, nie bawisz się w przecinanie kobiet albo mężczyzn na pół.
Może być, a może nie.
Okej, czyli to przecinanie na pół to tylko tak po godzinach for fun, a tak na co dzień to jesteś komentatorką.
Tak.
Najgorsze coś, co można usłyszeć jako cosplayerka.
Że źle to robisz, nie pasuje ci to.
A jaka jest najbardziej pośrodku rzecz, jaką można usłyszeć jako cosplayerka?
Że wszystko jest git.
A jaka jest taka na 70% najlepsza rzecz, jaką można usłyszeć jako cosplayerka?
No chyba, że jest bardzo ładnie.
A jaka jest taka na 37% rzecz, którą można usłyszeć jako cosplayerka?
O kurczę. No chyba, że... W sumie nie wiem.
Jaka jest twoja ulubiona gra?
League of Legends.
Co ci się najmniej podoba w Pyrkonie?
Kurde, ciężkie pytanie mi zadałeś. Nie, nic, co mi się nie podoba, szczerze. To nie ma nic.
A co ci się najbardziej podoba?
Dużo ładnych dziewczyn.
Wojtek i przebrałem się za Sonę z League of Legends.
Który raz przebrałeś się za Sonę?
Sona to jest chyba trzeci raz? Chyba tak.
Czy jest to najbogatszy cosplay Sony, jaki do tej pory stworzyłeś?
Wydaje mi się, że patrzę na rozmiar suszarki, to chyba tak.
Tak blisko kosza ludzie nie wyrzucają. Zielony papierek do zielonego kosza. A jaka jest twoja ulubiona piosenka i czy jest to Jak anioła głos?
W sumie może być. Ulubionych mam wiele, za długo by wymieniać. Najlepiej to Budka Suflera, znowu w życiu mi nie wyszło i to nie tak miało być.
Widzę, tak na zielono jesteś ubrany, chyba przebrałeś się za tego rapera Żabsona, tak?
Tak, dokładnie.
Okej, a co cię zainspirowało do tego stroju?
No słuchaj, ja w ogóle raperem jestem, nawet słyszysz, głos straciłem, bo codziennie daję występy, także no po prostu no Żabson to jest cudo polskiej, a teraz mi zabrakło słowa. Nie.
Prawie muzyki.
Tak, prawie muzyki, dokładnie.
Cześć, chcieliśmy zapytać, jak długo czekasz już w kolejce na Pyrkon?
Are you a real pirate?
That depends. Do you think I am?
So, for example, do you watch videos online legally, or maybe you are just pirating them?
The law requires me to say yes.
<laughs> Okay, so do you want your face to be blurred out in order to hide your identity?
No.
And hide your crime?
What crimes?
<laughs>
Wbijajcie łapki w górę, ponieważ na kolejny Pyrkon muszę zrobić jeszcze bardziej dowalony cosplay niż dzisiaj.
8 łapek w górę i pojawia się następny film i ty jesteś w kolejnym cosplayu.
Super, nie ma sprawy.
Dużo teraz się mówi o sztucznej inteligencji. Ty jeszcze tym bardziej przebierasz się za postać cyberpunka, więc na pewno się na tym dobrze znasz. Powiedz mi, czy w najbliższej przyszłości sztuczna inteligencja zastąpi cosplayerów?
Szczerze nie wydaje mi się.
Nie czujesz się zagrożona przez sztuczną inteligencję?
Nie, nie czuję się.
Nie, zupełnie nie. Też pracuję w sumie
Ze sztuczną inteligencją?
Tak, ze sztuczną inteligencją absolutnie. Raczej jestem za tym, żeby...
Żeby zastąpiła tych cosplayerów, ty ich po prostu zastąpisz. Twoje AI wystarczy i żadni inni cosplayerzy nie będą potrzebni.
Tak i nie.
Dobre pytanie, bo widzisz, zdjęcia teraz można generować przez sztuczną inteligencję, więc tak naprawdę po co komu cosplayerzy, jak zdjęcia można robić samemu, nie?
Może dlatego żadni nie przyszli po prostu.
Może. Bali się konkurencji po prostu.
Odkryliśmy strefę introwertyka.
O, biały dym, widzę, że wybrali papieża. Ile ci zajęło skomponowanie twojego stroju?
Chodzi, że w sensie samo wymyślenie, no to 5 sekund, no wiesz.
Ile wam zeszło na zrobieniu waszych strojów?
Są gotowe od zeszłego roku, ale tak w sumie 2 tygodnie.
Około miesiąca.
2 dni.
Najszybciej wypaliłaś te wszystkie rzeczy. Kolejny Pyrkon to pewnie już ostatni będzie.
Módlcie się za mną.
Czyli ty jesteś tym, co leczy choroby, tak? I to jest taka maska, żeby się nie zarazić?
Nie, jestem bardziej postacią z właśnie tej rasy Kenku, właśnie z uniwersum D&D.
I to są jakieś kruki?
Tak, to są kruko ludzie tacy.
Cześć, widzę, że przebrałeś się chyba za człowieka kruka z D&D. Co cię zainspirowało do tego stroju?
Przebrałem się za lekarza zarazy z Francji, jak mieli dżumę.
To wiesz, że już pandemia się skończyła.
Tak mówię w telewizji.
Okej, a ty w to nie wierzysz.
Głupota dalej szaleje.
Cześć, widzę, że przebrałeś się za młodzieżowe słowo roku. Co cię zainspirowało do tego stroju?
Legenda.
Jesteśmy, jak widzicie, tutaj na stoisku Femdom. Słuchaj, czym się zajmujecie?
Fandom ma taką jedną misję, żeby tworzyć i ułatwiać życie wszystkim fanom, fanom czegokolwiek.
Stoisko właśnie to femdomowe. Jak dużo mniej więcej osób tutaj się przewija przez cały dzień?
Oj, trudno powiedzieć, bo dopiero się rozkręcamy. Myślę, że tutaj przewiną się tysiące graczy i fanów.
W internecie też można was znaleźć.
Zdecydowanie fandom.com, fanatical.com, GameSpot i wiele, wiele innych.
Dziękuję, wpisujcie Femdom w Google i widzimy się również online. Jak widzicie, na Pyrkonie można się też za darmo umyć. Jaka jest najgorsza rzecz, jaką może usłyszeć cosplayerka?
Według mnie nie być rozpoznanym, jaka to postać, jaką się przebierasz.
Niestety nie wiem, bo jako to mój pierwszy strój.
Może, że cosplay nie zgadza się z oryginałem, że coś się odkleja, że coś źle wygląda.
I to jest taka najgorsza rzecz, tak?
Tak, definitywnie.
Ja myślałem, że na przykład gorsze by było usłyszeć zdradziłem cię z twoją siostrą, ale...
Też może być.
Jeżeli chcecie zobaczyć wywiad z DEM 3000, to pamiętajcie, żeby oglądać film do końca. Tutaj mamy grób, a tutaj mamy resztki cosplayerów i cosplayerek z zeszłego roku. Jak to jest, że Spider-Man jest tak popularnym superbohaterem, a tak dużo ludzi boi się pająków?
Dobre pytanie. Mnie nie ukąsił pająk, ale za to mam fajnego robota. I ja się nie boję pająków, bo wchodzę do robota, a robot robi I jest po pająkach.
Jaką byś miał radę dla początkującego youtubera, który chciałby zaistnieć w internecie?
Odepnij internet jak najszybciej. Nie rób tego, nie warto.
Okej, a nie myślisz, że na przykład wybijanie się na jakichś innych twórcach, na przykład na jakichś znanych kanałach gamingowych, to może być jakaś przepustka do tego, żeby zyskać więcej wyświetleń?
Najwięcej wyświetleń zbierzesz prawdopodobnie mordując kogoś znanego, więc...
Okej, a ty o której wychodzisz z Pyrkonu?
Jesteś znany? Ja nie wiem jeszcze. Mam nadzieję, że mogę tu zostać na noc.
Okej, dobra. A będziesz w jakimś ciemnym zakamarku, jakimś takim, w którym można byłoby łatwo cię znaleźć, ale później już zwłoki byłoby ciężej znaleźć?
Mówisz o moim mieszkaniu? Będę.
Co cię zainspirowało do zrobienia tego stroju?
Kolega, który mi zrobił jako pierwszy.
Aha, czyli to twój pomysł, a on wszystko zgapił, tak?
Trochę tak właściwie.
Czy możemy wykorzystać twój wywiad na kanale Bartosz Kramer?
Kojarzę, jasne.
Bartosz Kramer.
To nie, Bartosz, nie, to nie, nie subskrybuj, przepraszam.
Widzicie, lata ciężkiej pracy przynoszą efekty. Czy myślicie, że na Pyrkonie łatwo jest znaleźć miłość swojego życia?
Oj, to pytanie niestety nie do mnie, ponieważ ja swoją miłość już znalazłam, ale życzę każdemu uczestnikowi, który tego oczekuje, by właśnie na taką miłość napotkał na Pyrkonie.
Zgodzę się z przedmówczynią, że bardzo wszystkim życzę.
Mam kolegę, który parę lat już ładnych na jednym z Pyrkonów parę lat temu znalazł właśnie miłość swojego życia i od tamtego momentu mówi, że każdy Pyrkon jest dla niego po prostu niesamowitym przeżyciem. Uwielbia ten czas, kiedy może chodzić, patrzeć, jak ona przegląda te różne stoiska, kiedy się przebiera, kiedy rozmawia z ludźmi, ludzie z nią zrobią zdjęcia i tak dalej. I teraz na tym Pyrkonie pewnie będzie taki wyjątkowy Pyrkon, bo planuje właśnie w tym roku rzeczywiście się jej przedstawić.
<laughs>
Cześć, czy mogę jedno krótkie pytanie?